W mrocznej otchłani kosmosu, gdzie nie dotarło jeszcze żadne światło, a jedynie cisza rozpościerała się w bezkresie, zaczęła się historia, której tajemnice nie mogły ujrzeć światła dziennego. Stacja MERA, oparta na najnowszych technologiach NASA, była jednym z najpotężniejszych osiągnięć ludzkości. Jednak, mimo jej zaawansowanej konstrukcji, nikt nie spodziewał się, że coś zdoła zakłócić jej misję. Był rok 2147, a ludzkość nie tylko podbiła Układ Słoneczny, ale także poczyniła pierwsze kroki ku kolonizacji innych systemów. MERA, skrót od Misja Ekspansji i Rozwoju Anomalii, była częścią projektu mającego na celu badanie odległych regionów galaktyki i odkrywanie nowych źródeł energii, które mogłyby napędzać przyszłe kolonizacje. Jednak w jednym z raportów przesłanych przez stację napotkano coś dziwnego, zrozumiałego jedynie dla najwyższych rangą oficerów wojska i naukowców. Protokół 9 lutego aktywowany. Wezwanie na poziom siódmego. Z tego zapisu wynikało jedno. Coś, co miało pozostać tajemnicą, zaczęło wychodzić na jaw. Wszystko zaczęło się od jednego tajemniczego sygnału, który dotarł do głównej bazy w Stanach Zjednoczonych. Był to ciąg niestrukturalnych danych, które, mimo swojej chaotycznej natury, sugerowały obecność czegoś, co nie było związane z żadną znaną cywilizacją. Sygnał wywołał wstrząs w najwyższych kręgach dowodzenia, ponieważ dotyczył on miejsca daleko poza zasięgiem jakichkolwiek znanych stacji badawczych. Komandor Michał Kwiatkowski, doświadczony dowódca misji MERA, przeczytał raport, czując niepokój. Zespół naukowców stacji zauważył dziwne anomalie w zachowaniu gwiazd tej części galaktyki. To, co miało być tylko rutynowym badaniem, przekształciło się w coś znacznie poważniejszego. Na powierzchni stacji, w ciasnych korytarzach, słyszał jedynie echo swoich kroków. Jednak poza nim, w oddali, czuł dziwne szepty, jakby coś bacznie obserwowało ich postępy. Zrozum to, Kwiatkowski, mówił jego mentora, dr Aleksander Nowak, to nie jest zwykły sygnał. To coś więcej. Czasem to, co niewidoczne, bywa najpotężniejsze. Kwiatkowski spojrzał na ekran, na którym migotały tajemnicze dane. W jego sercu wzrastało napięcie, jakby coś w przestrzeni wokół nich zaczynało rosnąć w siłę. Niepokój nie wynikał tylko z natury samego sygnału. Istniało coś, co ich obserwowało. Tymczasem zespół na powierzchni stacji odkrył coś niewiarygodnego. W głębokich piwnicach MERA, ukryte w zamkniętym archiwum, znaleźli fragmenty protokołów, które miały zostać zniszczone. Protokół 9 lutego. Nikt wcześniej nie słyszał o tych dokumentach, a ich treść zdawała się wykraczać poza standardowe wytyczne misji. Jest coś, czego nie rozumiesz, Michał, powiedział Nowak, patrząc w oczy dowódcy.
Te protokoły są częścią czegoś, co ma się wydarzyć. Czegoś, co może zapoczątkować koniec wszystkiego. Kropka. I to był moment, w którym coś się zmieniło. Kwiatkowski poczuł, jak ciemność, która do tej pory była jedynie tłem ich podróży, zaczyna się zbliżać. Szepty w przestrzeni stacji stawały się coraz głośniejsze, a strach przed nieznanym nie dawał im spokoju. Coś czekało na ich ruchy. I w tej chwili nie było już powrotu. Niezauważalnie zaczynali stawać się częścią czegoś, czego nie rozumieli. W miarę jak zespół na stacji Mera analizował tajemnicze dokumenty, w atmosferze zaczęło narastać napięcie. Każdy krok w ich badaniach wprowadzał nowe, niepokojące wątpliwości. Protokół 9 lutego, którego fragmenty odkryto w tajnym archiwum stacji, zawierał enigmatyczne wskazówki, które sugerowały, że w najgłębszych zakamarkach stacji kryły się sekrety, które mogłyby zagrozić całemu projektowi. Komandor Michał Kwiatkowski czuł, jak wciąż narastający niepokój odbija się na morale załogi. Nikt nie mówił o tym głośno, ale w ciemnych kątach stacji, w których światło nie docierało, krążyły plotki. Szeptano o zaginionych częściach załogi, o dziwnych zjawiskach, które zaczęły niepokojąco mnożyć się w czasie ostatnich miesięcy. Kwiatkowski miał świadomość, że to, co się działo, wykraczało poza zwykłe zjawiska naturalne. Sygnał, który przyciągnął ich uwagę, był tylko pierwszym z wielu dziwnych wydarzeń, które miały miejsce na Mera. Nocami, kiedy cała stacja zanurzała się w ciszy, zaczynały dziać się rzeczy, które trudno było wytłumaczyć. Zawsze te same tajemnicze odgłosy, jakby ktoś, kto nie był widoczny, poruszał się tuż za nimi. To nie jest przypadek, powiedział dr Aleksander Nowak, przyglądając się kolejnej linii kodu, którą przesłał komputer na stacji. Te anomalie nie pochodzą z natury kosmosu. To ktoś lub coś, co kontroluje nasze działania. Kontroluje. A Michał uniósł brwi. Jak to rozumiesz? Nowak milczał przez chwilę, a potem odpowiedział cicho. To jakby ktoś wiedział, co zamierzamy zrobić, zanim jeszcze o tym pomyślimy. Jakby nas obserwował, znał nasz każdy krok. A te dokumenty, protokół 9 lutego, były najprawdopodobniej zapisem tego, co miało się wydarzyć, jeśli ktokolwiek na Mera odkryje te informacje. Wygląda na to, że zostaliśmy uwikłani w coś znacznie większego. Kwiatkowski przełknął ślinę. Mimo że jego doświadczenie w dowodzeniu misjami kosmicznymi było niezrównane, nie mógł oprzeć się wrażeniu, że znaleźli się w samym sercu czegoś, co nie miało prawa istnieć. Dalsza analiza dokumentów ujawniała przerażającą prawdę.
Protokół 9 lutego wspominał o tak zwanym echach, enigmatycznym zjawisku, które miało powstać na skutek eksperymentalnych prób badania energii z najgłębszych części galaktyki. Były to obiekty, które żyły w cieniu wszechświata, zdolne do zakłócania przestrzeni i czasu, manipulując rzeczywistością wokół siebie. Z tego, co zrozumiano, były w stanie przekroczyć granice między materią a czymś, co wykraczało poza pojęcie życia. Jeśli to, co opisuje protokół 9 lutego, jest prawdą, powiedział Nowak, patrząc na Kwiatkowskiego z przerażeniem, to nie mamy pojęcia, w co wpakowaliśmy się. Na stacji zapanowała martwa cisza. Zewsząd dochodziły tylko niezrozumiałe dźwięki, jakby cała przestrzeń wokół nich była żywym organizmem, oddychającym w rytm ich własnych lęków. Kiedy Kwiatkowski spojrzał w ciemność korytarzy, miał wrażenie, że coś nieznanego czai się tuż za rogiem. Coś, co ich obserwowało i analizowało. Czas zacząć działać, powiedział komandor, czując na karku zimny dreszcz. Musimy dostać się do rdzenia stacji. To tam muszą być informacje, które pomogą nam zrozumieć, jak powstrzymać to coś, co się dzieje. Zanim jednak zdążyli wprowadzić plan w życie, z głębi stacji doszło do kolejnego niepokojącego wydarzenia. Cała komunikacja z centralą na Ziemi nagle zniknęła. Ekrany przestały wyświetlać jakiekolwiek dane, a systemy zaczęły działać na pełnej autonomii. Po stacji rozprzestrzeniła się panika. Ktoś zniszczył naszą komunikację. Krzyknął jeden z inżynierów, przerażony. Coś zaczęło przejmować kontrolę nad systemami stacji. Nie mamy czasu. Michał Kwiatkowski wiedział, że nie mają już wyboru. Musimy dostać się do rdzenia. To jedyny sposób, by dowiedzieć się, co się naprawdę dzieje. Ale nawet zanim zdążyli wykonać jakikolwiek ruch, z ciemności wyszła odpowiedź. I była to odpowiedź, która zmieniła wszystko. Noc na stacji Mera stąpiła w głęboki, niepokojący mrok. Ekrany w kontrolnych pomieszczeniach migotały, raz po raz zanurzając wszystko w nieprzeniknionej ciemności. Systemy stacji, które do tej pory funkcjonowały bez zarzutu, teraz zdawały się żyć własnym życiem, zmieniając ustawienia i aktywując procesy, których nikt nie potrafił wyjaśnić. Kwiatkowski czuł, jak jego serce bije szybciej, a na karku pojawił się chłodny pot. Czegoś tu brakowało, czegoś, co miało ostatecznie zniszczyć ich misję. Kiedyś byliśmy bohaterami. Badaliśmy kosmos, chcieliśmy odkrywać nowe światy. Ale teraz... Michał spojrzał na doktor Nowaka, którego twarz wykrzywiała strach. Teraz to my jesteśmy zagrożeniem dla ludzkości. A co, jeśli to nie my jesteśmy celem? Odpowiedział Nowak, jego głos drżał.
Co, jeśli to nasza stacja, nasza misja, stała się narzędziem w rękach czegoś, co nie powinno istnieć? Kwiatkowski milczał, po czym szybko skinął głową. Idziemy do rdzenia. Musimy rozwiązać ten problem teraz. W miarę jak zbliżali się do centrum stacji, strach wzrastał. Pomimo wysiłków załogi, systemy komunikacyjne były zablokowane. Cała stacja była jak martwy organizm, który wciąż żył, ale nie potrafił dłużej funkcjonować. Kiedy weszli do głównego pomieszczenia kontrolnego, to, co zobaczyli, było szokiem. Na ekranie pojawiła się nagle seria migających obrazów, fragmenty przekazów sprzed kilku miesięcy, które wcześniej zostały zapisane w archiwach. Były to obrazy odległych gwiazd, pulsarów, ale także coś dziwnego. Na jednym z obrazów pojawiła się niezwykła struktura, owalny obiekt, który wyglądał jak rozświetlona, zniekształcona maszyneria, zanurzona w ciemności przestrzeni. Kiedy Kwiatkowski spojrzał na obraz, poczuł, jakby jego umysł był poddawany intensywnemu naciskowi. Wzrok rozmywał się, a obrazy w jego umyśle zaczęły układać się w niepokojące wizje. Co to jest? Zapytał Nowak, wpatrując się w ekran z rosnącym przerażeniem. To nie jest coś, co możemy zrozumieć. Michał poczuł, jak jego głos drży. To nie jest żaden artefakt obcej cywilizacji. To coś, co czekało na nas, coś, co karmi się naszą obecnością. Zanim zdążyli przeanalizować więcej, ekran na chwilę zaczął się rozbłyskiwać, a następnie zgasł całkowicie. Cała stacja zadrżała, jakby ogromny wstrząs przeszedł przez jej wnętrze. Komunikacja z innymi członkami załogi, którzy znajdowali się w różnych częściach stacji, nagle się urwała. Co się dzieje? Michał szybko chwycił za komunikator. Odpowiedzcie. Ale odpowiedź nie przyszła. Zamiast tego, z ciemności w zakamarkach stacji pojawiły się dziwne odgłosy, niskie wibracje, jakby coś mechanicznego budziło się do życia. Kwiatkowski poczuł, jak jego serce bije coraz szybciej. To coś, ta nieznana siła, ta obecność zdawało się być tuż obok. Musimy się stąd wydostać, powiedział Nowak, patrząc na Kwiatkowskiego. To nie jest bezpieczne. Ale Michał nie mógł się ruszyć. Coś przyciągało go w głąb stacji. Coś, co musiał odkryć, mimo że jego instynkt podpowiadał, że nie ma już drogi powrotnej. Nagle usłyszeli dźwięk przypominający metaliczny szelest, który wydobywał się z korytarzy. Wydawało się, że pochodził z głębszych poziomów stacji. Michał wziął głęboki oddech.
Musimy tam iść. To może być odpowiedź. W miarę jak zbliżali się do strefy, z której dochodziły odgłosy, zaczęli dostrzegać dziwne, zdeformowane plamy na ścianach. Były to ślady jakby spalonej materii, które prowadziły ich w stronę najciemniejszego zakątka stacji. Powietrze stało się gęste i mroczne, a Kwiatkowski miał wrażenie, jakby przestrzeń wokół niego stawała się coraz bardziej przytłaczająca. Z każdą chwilą rosło poczucie, że nie są już sami. Kwiatkowski, szepnął Nowak, gdy dotarli do drzwi, które były zamknięte. To coś, co tu jest, to nie jest tylko obiekt. To byt. Może nawet istota. Michał spojrzał na niego z pełnym przerażenia wzrokiem. Zanim jednak zdążył odpowiedzieć, drzwi otworzyły się. I to, co ujrzeli, przerosło ich najgorsze koszmary. Za drzwiami czekała ciemność, jakby wchodziło się w samą pustkę. W powietrzu czuć było wilgoć, a chłód, który ich otoczył, był wręcz nieziemski. Michał Kwiatkowski zrobił krok do przodu, czując, jak ziemia pod jego stopami staje się bardziej miękka, jakby zmieniała strukturę pod wpływem nieznanej siły. Było cicho, z wyjątkiem niskiego, dudniącego wibracyjnego dźwięku, który zdawał się dochodzić z głębi tej przestrzeni. Michał stanął na chwilę, czując, jak serce bije mu mocniej, a powietrze wokół niego staje się coraz bardziej gęste. To coś, co ich przyciągało, to coś, co nie dawało im spokoju, było tuż za rogiem, tuż poza zasięgiem ich wzroku. Co to, co się tu dzieje? Szepnął Nowak, patrząc na powierzchnię ścian, które zaczynały pulsować w rytm tego samego dziwnego dźwięku. Wydawało się, że materiał, z którego stacja była zbudowana, żył, jakby coś organicznego rozprzestrzeniało się w jej wnętrzu, zniekształcając konstrukcję. Kwiatkowski nie odpowiedział. Jego wzrok skupiał się na tym, co leżało przed nimi, na ścianie, która zdawała się być pusta, ale teraz, patrząc na nią dłużej, zaczynała ujawniać coś innego. Na powierzchni zaczęły pojawiać się dziwne, pulsujące plamy, jakby w materiale zaczęły formować się kształty. Kształty, które w pewnym momencie zaczęły przyjmować postać czegoś żywego. To niemożliwe, Michał stłumił krzyk, ale w jego głosie wyraźnie słychać było przerażenie. To nie jest technologia. To coś żywego. Coś, co rosło w ciemności. Zanim zdążyli zareagować, z jednej z plam zaczęła wyłaniać się postać. Była to zniekształcona sylwetka z obliczem, które trudno było rozpoznać. Ciemne, przypominające cień formy rozciągały się w nieskończoność, tworząc z niej coś, co miało formę, ale nie miało żadnej tożsamości.
Wydawało się, że każda część tego bytu była stworzona z innej części rzeczywistości. Michał poczuł, jak serce bije mu szybciej, jak zimny pot spływa po jego czole. To coś przed nimi wyglądało na echo. Echo nieznanej cywilizacji, echo czegoś, co przetrwało w przestrzeni kosmicznej od zarania wszechświata. To jest to, powiedział Nowak, widząc, jak byty zaczynają przybierać formę, jakby próbowały zbliżyć się do nich. To echo. To, czego nie rozumieliśmy. Oni są tu. Czekają na nas. Kropka. Michał patrzył na niego z niedowierzaniem. Echo. Czym są? Co chcą? To jakby istoty, które wniknęły w strukturę przestrzeni. Są częścią tej przestrzeni, ale ich celem jest coś więcej, coś, co wykracza poza nasze rozumienie. Nasza misja, ona była tylko pretekstem. Kiedy odkryliśmy ich sygnały, zrozumieliśmy, że za naszą eksploracją krył się plan. A my jesteśmy częścią tego planu. Postać ciemności zaczęła się zbliżać. Jej forma stawała się coraz wyraźniejsza. Michał poczuł, jak adrenalina wzbiera w jego ciele. Zrozumiał, że nie może już uciekać. Ta istota, to echo, miało do nich dostęp i nie chciało już tylko obserwować. Zaczęło oddziaływać na ich świadomość, na umysł. Michał miał wrażenie, że przestrzeń wokół niego zaczyna się rozmywać. Czuł, jak jego myśli stają się coraz mniej jego własnymi, jakby coś z zewnątrz przejmowało nad nimi kontrolę. Musimy je zatrzymać, powiedział głośno, próbując stawić opór narastającemu uczuciu lęku, które coraz bardziej go ogarniało. Ale Nowak, z przerażeniem w oczach, patrzył na niego, jakby nie rozumiał. Nie możemy. Już nie możemy. Są wszędzie. Już przejęli kontrolę nad stacją. Jedyne, co możemy zrobić, to po prostu przetrwać. Michał nie mógł zaakceptować tego stanu. Nie mógł pozwolić, by te istoty, które odkryły ich obecność, wzięły kontrolę nad całym projektem Mera. Zanim zdążył zareagować, z ciemności wyłoniła się kolejna forma. Tym razem nie była to tylko postać. Była to cała struktura gigantyczna, spiralna maszyneria, która z każdą chwilą zdawała się wciągać ich coraz głębiej. To koniec, Michał. My już nie kontrolujemy tej misji. To oni nią kierują. To oni nas stworzyli. A teraz Nowak położył rękę na ramieniu Kwiatkowskiego.
Czas na nas. Oni czekali na nas. Kropka. Z ciemności dobył się kolejny dźwięk, tym razem bardziej wyraźny. Coś ogromnego, coś nienaturalnego, coś, co było nie tylko częścią tej stacji, ale i całego systemu. I wtedy Kwiatkowski zrozumiał, że to, czego teraz doświadczali, było tylko początkiem. To echo nie było jedynie fragmentem rzeczywistości. To była sama istota kosmosu. I teraz to oni byli w jej rękach. Ciemność stacji Mera już nie była tylko brakiem światła. To była obecność gęsta, namacalna, wypełniająca każdy kąt stacji. Michał Kwiatkowski stał w środku tej ciemności, nie mogąc oderwać wzroku od postaci, które teraz, z każdą chwilą, stawały się coraz wyraźniejsze. To, co kiedyś było tylko fragmentami kosmicznych zjawisk i tajemniczymi sygnałami, teraz było prawdziwe. To echo było czymś, czego ludzkość nie mogła zrozumieć, coś, co przekraczało wszelkie granice poznania. To już nie są tylko maszynowe anomalie, powiedział Michał, jego głos cichy, ale stanowczy. To coś więcej. My się z nimi zderzyliśmy. To nie my znaleźliśmy to miejsce. To one nas znalazły. Doktor Aleksander Nowak, wyczerpany i pełen strachu, zaczął cofać się w kierunku wyjścia, ale Michał nie pozwolił mu uciec. Wiedział, że nie ma już odwrotu. Echo, to, co wyłaniało się z ciemności, nie było tylko maszyną czy obcą cywilizacją. To była świadomość, która miała swoje własne plany, swoje cele i były one zaskakująco ludzkie. Michał, to nie są istoty, które można pokonać. To my, nasza misja, nasza cywilizacja. To wszystko było zaplanowane. Echo wiedziało o nas, zanim my w ogóle się urodziliśmy. Zawsze wiedziało, że przyjdziemy. I teraz nie ma już dla nas ratunku. To nie jest atak, to przejęcie. Michał spojrzał na niego. Zrozumiał, że nie chodziło już tylko o fizyczne zagrożenie. To było coś głębszego, atak na samą istotę ludzkiej świadomości. Echo, istoty żyjące w cieniu przestrzeni, manipulowały ich umysłami, wpływały na ich decyzje, kierowały ich działaniami przez całe pokolenia, a teraz przejmowały całą ich misję. Cały projekt Mera. Całą przyszłość ludzkości. Nie możemy dać się wciągnąć w ich plan, Nowak, powiedział Michał, starając się wstać, mimo zmęczenia, mimo strachu. Nie możemy pozwolić, by to zniszczyło naszą wolność. Musimy zniszczyć i źródło ich mocy. Nowak spojrzał na niego z niedowierzaniem. I zniszczyć. Ale jak? Nie rozumiesz. Oni są częścią nas. Przetrwali w każdym zakątku wszechświata. To nie tylko technologia. To istota kosmosu.
Ale Michał nie miał już wyboru. Zrozumiał, że aby przeżyć, muszą zniszczyć rdzeń, samą esencję tej władzy, która trzymała w szachu całą stację, całą ich misję. Jest jedno miejsce, powiedział Kwiatkowski, przypominając sobie słowa zapomnianego protokołu 9 lutego. Miejsce, które może zakończyć to raz na zawsze. Miejsce, które zostało zaprojektowane, by zatrzymać ich kontrolę. Ukryte w głębokich pokładach stacji. Jeśli uda nam się dotrzeć do niego, możemy wyłączyć echo. Zniszczyć jego dostęp do naszych umysłów. Ale Nowak, widząc desperację w oczach Michała, nie wierzył w to do końca. A jeśli to pułapka? Jeśli to tylko kolejny element ich planu? Nie mamy już wyboru, odpowiedział Michał, ruszając w stronę drzwi, które prowadziły w głąb stacji, w miejsce, które miało rozwiązać ich problem. Jeśli nie spróbujemy, to cała ludzkość stanie się częścią tej rzeczywistości. Będziemy tylko marionetkami w ich rękach. Wkrótce dotarli do sekcji, w której znajdowały się główne systemy zasilania stacji. Tu zaczynała się prawdziwa walka. W miarę jak wchodzili w głębie stacji, powietrze stawało się coraz bardziej gęste, a ciemność bardziej niepokojąca. Wszystko wokół nich zdawało się drżeć, jakby sama stacja była żywym organizmem, a każda ich decyzja zbliżała ich do końca. To tu, powiedział Michał, wskazując na drzwi, które były zamknięte. Kiedy otworzyli je, zobaczyli to, co mieli zrobić: rdzeń, który generował moc stacji, w samym sercu echo. Kwiatkowski zrozumiał, że nie chodziło tylko o zniszczenie mechanizmu. Musieli zniszczyć świadomość, która nim sterowała. Musieli uwolnić się od tego, co tkwiło w przestrzeni, w każdej komórce ich ciał. To nasza jedyna szansa, powiedział Michał, odwracając się do Nowaka. Ale wtedy, w ciemności, pojawiła się odpowiedź. Wszystko zadrżało. Na ścianach zaczęły pojawiać się obrazy, obrazy ludzi, których znali, ludzi z ich przeszłości. Były to obrazy, które wydawały się być przechwycone przez stację, jakby echo miało dostęp do ich wspomnień. Michał poczuł, jak coś w jego umyśle zaczyna się kruszyć, jakby ten byt miał kontrolę nad jego myślami. Nie! Michał krzyknął, kiedy zrozumiał, że już nie chodziło tylko o fizyczne zniszczenie. Oni mogą nas kontrolować. Zanim zdążył podjąć jakąkolwiek decyzję, wszystko zniknęło w blasku. Systemy stacji zostały włączone w tryb awaryjny, a cała stacja zaczęła wirować w przestrzeni. Echo było wszędzie. I nie było już miejsca na ucieczkę.